W komentarzach pod ostatnimi filmikami o programowaniu parę razy wspomniałem, że jestem programistą z Hamburga i wtedy szczególnie na, na portalu wyko kropka p l pojawiało się często pytanie, jak, jak wygląda emigracja programisty, jak wyglądała rekrutacja, jak wygląda typowy dzień jako Android developer w startupie, w którym pracuję. Dlatego postanowiłem zacząć nową serię Programista na emigracji. Dzisiaj jest pierwszy odcinek, rekrutacja. Na początek chciałbym Wam z grubsza pokazać, jak wyglądało moje C V, jak aplikowałem jako Android developer za granicę. E, widzicie, że w przeszłości zajmowałem się wyszukiwarkami internetowymi, troszkę, troszkę web developerką i w dwa tysiące jedenastym przerzuciłem się na programistę Java. Troszkę o moich umiejętnościach, języki. Widzicie, że w niemieckim jestem bardzo dobry. Mm, troszkę ciekawostki od, od rekruterów. Podczas rozmowy pytałem, jak wygląda praca, gdy potrafi się sam angielski, a nie niemiecki. No i generalnie da się, da się znaleźć pracę z samym angielskim, lecz dziewięćdziesiąt procent ofert pracy jednak, jednak wymaga niemieckiego, dlatego warto, warto się go uczyć, warto być nim dobry. Widzicie również, że C V trzymam dosyć krótkie, całość zapisałem na jednej stronie A cztery. Nie rozpisałem go specjalnie, ponieważ nagrałem również krótki filmik na, na YouTube'a, około dziesięć minut, gdzie, gdzie po prostu szerzej, szerzej omawiałem to C V, czyli mówiłem, że wtedy i wtedy pracowałem tam i tam, robiłem taki projekt z takimi technologi-, technologiami i miało to bardzo pozytywny odzew. Praktycznie wszyscy wspominali, że, że dołączenie filmiku do, do C V mm, zrobiło po prostu bardzo dobre wrażenie, bo nikt tego nie robi i przy okazji pokazałem swoje umiejętności językowe i generalnie rozmowa przez telefon mogła być krótsza, ponieważ miałem już nagrany filmik i sporo o mnie już z niego wiedzieli. Miałem przygotowane C V i filmik. Zacząłem szukać ofert pracy pod hasłem Android Developer München. Mm, jako ciekawostka, pierwsza odpowiedź, którą dostałem, była od firmy z Finlandii, więc widzicie, gdzie, gdzie latają wasze dane, gdzie wys-, gdy wysyłacie gdzieś C V. Ostatecznie wylądowałem jednak w Hamburgu, chociaż wysyłałem wszystko na Bawarię, więc troszkę, troszkę to wszystko pogmatwane. Em, Pierwszy test, który dostałem od firmy, która mnie interesowała, był to test na codility kropka com, dlatego polecam generalnie programistom, e, porobić sobie testowe, e, przykładowe testy na stronie codility kropka com, no, ponieważ bardzo często programi-, e, firmy stosują ten test, chociaż tak naprawdę ten test nie poszedł mi aż tak dobrze, dosyć średnio go napisałem, Ale już na miejscu powiedzieli mi, że po prostu jest to, jest to taka loteria, te Codility, ponieważ jest to zazwyczaj test, jakiś, jakiś problem matematyczny do rozwiązania i albo znamy rozwiązanie, albo nie. Więc zazwyczaj programista ma albo zero, dziesięć procent, albo sto. Sam zrobiłem parę przykładowych testów i na, na trzy testy, które zrobiłem, jeden miałem na sto procent, jeden na zero i trzeci na dwadzieścia parę, więc nie jest to naprawdę miarodajne. Lecz w ramach ciekawostki polecam spra- sprawdzić sobie Codility kropka com. Po teście Codility miałem rozmowę z przyszłym product ownerem zespołu, w którym miałem pracować. O dziwo była to rozmowa mało technologiczna. Nie pytano mnie o szczegóły techniczne, jak działa End of Life Cycle, co to są fragmenty w Androidzie i tak dalej. Lecz generalnie chciano mnie poznać, czym się interesuję. I po tej rozmowie ugada-, umówiliśmy się na, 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 na test praktyczny. Miałem dostać o dziewiątej rano zadanie do wykonania, prostą aplikację i miałem, miałem tą aplikację mniej więcej do piętnastej, szesnastej dostarczyć kod źródłowy i działającą aplikację. Teraz Wam pokażę, jak wyglądała ta testowa aplikacja, którą zrobiłem. Do testowej aplikacji dostałem link do JSON-a, który miałem sparsować i stworzyć z niego listę samochodów. Widzicie, że stworzyłem sobie taką przykładową prostą listę. Gdy naciśniemy na dany samochód, pojawia się on na mapie. Podobnie jak wszystkie inne samochody z danego JSON-a. Gdy naciśniemy na dany pin, pojawiają się szczegóły tego samochodu. Kolejną rzeczą było address search. Było to A P I, które mi dostarczyli, które miałem zaimplementować przez naciśnięcie search, czyli wstawimy coś i szuka po prostu. I closest cars, czyli miało pojawić się współrzędne najbliższego samochodu i miałem takie, takie switche ekranu zaimplementować, czyli taka prosta lista pracy na parę godzin. Po zadaniu praktycznym zaproszono mnie do Hamburga na dzień testowy. Dostałem bilet na samolot, hotel na jedną noc i przyleciałem. By potwierdzić, że faktycznie ja pisałem to zadanie praktyczne, dostałem parę zmian do wprowadzenia w aplikacji. No i generalnie w ciągu dnia dużo nie programowałem, raczej była to integracja z zespołem, byliśmy coś zjeść, po prostu się poznać jako ludzie. Po tej rozmowie wszyscy stwierdzili, że okej, że się nadaje. I no i od pierwszego sierpnia dwa tysiące trzynastego siedzę sobie w Hamburgu. W następnym filmiku nagram co nieco o, o widełkach płacowych jako programisty w Niemczech. Na zakończenie macie jeszcze filmik z okolicy, w której pracuję. Widzicie tam biuro oraz widok, jaki mam z okna podczas pracy.